Wcale nie jesteśmy zaskoczeni tym, że panie zdecydowały się nas dzisiaj odwiedzić, bo gdzie jak nie w Porcie Łódź zrobić zakupy, a właśnie po to panie przyjechały. Mamy bardzo szeroką ofertę modową, mamy ponad sto czterdzieści sklepów w Porcie Łódź, w tym większość znanych modowych sieciówek, jak również łódzkie oryginalne marki. Mamy perfumerię, mamy drogerię, także na pewno panie nie będą się nudzić i spędzą ten czas na zakupach. Później zjedzą u nas lunch. Czuć już w całym centrum przygotowania do świąt, więc myślę, że to taki miły, fajny dodatek, że te dekoracje, świąteczna muzyka tu będą paniom towarzyszyć.
Jako emerytowana Miss Ziemi Łódzkiej bardzo się cieszę, że dziewczyny z całego świata odwiedziły właśnie Łódź, ponieważ nie oszukujmy się, jest to piękne miasto, które od lat bardzo rozkwita. Trzeba przyznać, tak naprawdę z doświadczenia patrząc, również miałam okazję brać udział w konkursie międzynarodowym, więc cieszę się, że konkurs Miss Supranational, który jest organizowany w Polsce, który jest w konkursie, w konkursach piękności w top trzy na całym świecie, pokazuje dziewczynom wszystko, co w tym kraju jest najpiękniejsze, że to nie jest tylko, to nie są tylko próby, to nie są tylko przymiarki i ciężka praca, ale także dziewczyny wynoszą z tego konkursu piękne wspomnienia, piękne przyjaźnie, e, odwiedzają wspaniałe miejsca, między innymi Łódź. Mam nadzieję, że nie tylko tutaj w porcie spędzą dzisiaj miło czas, ale przede wszystkim zobaczą inne piękne zakątki naszego miasta, e, bo jest ich z dnia na dzień, z roku na rok coraz więcej, więc w tej aranżacji, co prawda chłodnej, i tak na pewno zobaczą w tym coś pięknego. Cieszę się, że odwiedziły nasze miasto. Mam nadzieję, że im się tutaj podoba. Nam na pewno dziewczyny bardzo się podobają, są z zakątków z całego świata. Trzeba zaznaczyć, że gala odbędzie się Miss Supranational szóstego grudnia w Katowicach i będzie retransmisowana, retransmisowana i transmitowana w aż stu czterdziestu trzech krajach, więc naprawdę trzeba zaznaczyć, na jaką skalę ten konkurs jest organizowany i do jak wielu osób dociera. Dlatego cieszę się, że jest organizowany w Polsce i że dziewczyny miały okazję przyjechać aż tutaj.
Naprawdę w tym roku mamy bardzo mocną ekipę i jest naprawdę cudownie, bo dziewczyny są tak sympatyczne i tak miło razem spędzamy czas, dowiadujemy się o sobie bardzo wiele. Przepraszam, i na pewno chcemy jak najlepiej spędzić ten czas razem. Myślę, że dziewczynom bardzo się podoba to miejsce i też często to mówią, że jest troszkę inaczej właśnie niż u nich. Nawet takie małe rzeczy jak tutaj, tak? Jesteśmy w centrum handlowym, których jakby sklepów one nie widzą u siebie, pewnych przedmiotów, więc to jest oczywiście dla nich coś nowego. No i dla mnie także jest bardzo ciekawe to, że mogę poznać dziewczyny z totalnie różnych zakątków świata. Bardzo fajnie reagują, bardzo miło nas witają wszędzie, także to jest oczywiście dla nas bardzo fajne, miłe przyjęcie. Myślę, że dla każdej z dziewczyn. Totalnie inne i zupełnie może właśnie odmienne niż u nich może to być w ich krajach. Myślę, że to jest dla nas też przede wszystkim zabawa i świetne doświadczenie i też nie można tego brać tak, tak naprawdę Z wielką presją i wielkim przejęciem, bo wtedy myślę, że jest jeszcze gorzej. Ja uważam, że to jest naprawdę dla nas cudowne doświadczenie, dla każdej z nas z osobna i powiem szczerze, że ja się bardzo stresowałam przed przyjazdem tutaj, a kiedy jestem już z nimi od pierwszego dnia, naprawdę czułam, że jest świetna atmosfera i bawimy się będąc tutaj, bawimy się po prostu poza tym, że oczywiście pracujemy i działamy w tym kierunku, żeby jak najlepiej wypaść, to oczywiście chcemy też jak najlepiej spędzić czas i zebrać jak najwięcej miłych wspomnień.
I love Poland. This is my fourth time actually being here. I love it. The cold, the different weather from back home, 'cause I live in a tropical island, so coming here to a country that has actually the four seasons, it's something very new for me. Um, that's something I actually love about Supra. Supra, it's all about having like a sisterhood. So all the girls that are in here, these girls from this year and the ones that competed with me last year, we all get along very well. I still get in contact with some of them, even though if they didn't win, they know I did. I did. Um, it's something that's very unique about Supra, all the love that and sh-, that we share with each other. When I'm here traveling, working, I don't own my schedule, so I pretty much do whatever they told me, tell me to do. But I've been a couple of times to, um, Old Town in Warsaw. Um, this is actually my first time in Łódź. Um, so I just tr-, try and see as much as I can when I'm here. Yes, we are. We have a tight schedule. The girl, the girls have a lot of rehearsals. They also do a lot of filmings for the big show on December sixth. Um, and they have all the side competitions too. I think today we have also another side competition with the, uh, which is Miss Elegance, and also a charity auction. So there's a lot going on in three weeks. Girls, do you think this is their favorite moment? Shopping? There you go.
Thank you. Thank you very much.
<laughs> Dziękuję. <laughs>